You're like a river in the dark. You stand me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall.
Witajcie moi drodzy, witajcie w filmiku serii Otulona zapachem. Tym razem będą to zapachy na lato. Ja sobie zrobiłam kaweczkę w moim przecudnym, przepięknym, spójrzcie, kubeczku, który kupiłam w Homli.
You're like an your soft red lips and
Kawa jest rewelacyjna. Dzisiaj tym bardziej potrzebuję kofeiny, bo owszem, mam energię, ale myślę, że ja wąchając te wszystkie świece, przygotowując je dla Was, mocno się rozmarzyłam, przeniosłam się w najdalsze krańce świata. Odpłynęłam, po prostu odpłynęłam. No dobrze, moi drodzy, ale żeby nie przedłużać, zaczynamy. Jak wszyscy wiecie, jestem miłośniczką zapachów, ale nie tylko tych perfumeryjnych, nie tylko tych kosmetycznych, ale również tych świeczkowych. Moją miłością jest Yankee Candle, o której Wam mówiłam nieraz, a które za każdym razem, co miesiąc pokazują się, ukazują się w moich filmikach na temat ulubieńców minionego miesiąca. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o zapachach, które wybrałam dla Was na lato. Wiem, że zawsze daję 6 zapachów, żebyście mieli taką też możliwość wyboru odpowiedniego dla siebie zapachu. Natomiast tym razem wybrałam 7 zapachów. Jeden taki nieformalny, który tam gdzieś możecie zobaczyć. O, tam jest to piwonia. Piwonia i tutaj więcej chyba nie muszę mówić. Jest to zapach czysto kwiatowy, słodki. Jak wiemy, piwonie są przepiękne, one same w sobie, te kwiaty są cudne, pięknie pachną. Niestety nie są trwałe i kwitną tylko raz do roku. Więc jeżeli możemy zamknąć w takim słoiczku zapach piwonii, To uważam, że nie możemy i nie mogliśmy sobie jakby wymarzyć nic lepszego jak właśnie ten zapach. Bardzo często ją teraz odpalam, bo już się zaczęło lato. Ja wiem, że nie każdy lubi może świecę latem odpalać, ale uwierzcie mi, jeżeli po całym dniu takim, gdzie jesteście zmęczeni, weźmiecie sobie kąpiel, umyjcie sobie włosy, nałożycie sobie maseczkę, zajmiecie się sobą i odpalicie sobie chociażby na chwilkę, na pół godziny, na godzinkę taką świecę, uwierzcie mi, że relaks, jaki poczujecie, będzie tak błogi dla Was, dla Waszego ciała, dla Waszego organizmu, dla Waszej psychiki, że będziecie wdzięczni, że kupiliście ten słój. To jest jakby taki dodatek, bo o tym może nie powinnam mówić, ale umówmy się, że to również był zapach na lato z serii Otulona zapachem. Kolejny przecudny zapach jest to zapach Soft Blanket. Tak on wygląda. Postaram się Wam zrobić zbliżenia. I to jest zapach, jakby Wam to określić, zapach takiego czystego dziecka, świeżego prania, czystego mieszkania. To jest zapach połączenie kwiatów z odrobiną owoców, ale owoców nietypowo kwaśnych, tylko typowo takich, jakby to powiedzieć, ja tutaj czuję troszeczkę jabłka, czuję tutaj troszeczkę śliwki. Taka to jest mieszanka bardzo specyficzna. To jest zapach z gatunku fresh, czyli z tych świeżych i rzeczywiście on taki jest. To jest bardzo popularny zapach, nie tylko na YouTube, ale ogólnie jeżeli chodzi o maniaków Yankee Candle. Kolejny jakże cudny zapach, też kilkukrotnie przeze mnie wymieniany w niejednym filmiku, Lake Sunset. I on również jest z serii Fresh. I tutaj, wiecie co ja tutaj czuję? Tutaj czuję gumę balonową, czuję owoce, owoce te miękkie, bardziej nektarynki, brzoskwinie pomieszane z jabłkami, ale również też odrobinka cytryny, świeżych warzyw. To jest taki troszeczkę zapach, wiecie co, jak się wchodzi do takiego prawdziwego warzywniaka i tam czuć te wszystkie właśnie owoce, warzywa. Tak mniej więcej czuć zapach tej świecy. To jest taki, bym powiedziała, bardzo letni, Zapach, który mnie też się kojarzy z plażą, z takim zapachem skóry dotkniętej, muśniętej słońcem, od olejków, gdzieś tam kocyk zalany słodkim winogronowym sokiem. Tak. To jest taki zapach, który na pewno przeniesie Was w taki bardzo dziecięcy może świat. Może zbyt duże określenie dziecięcy, ale tak. Nie. Jednak zgadzam się z tym, że to nie jest przesadzone, to jest jednak przeniesienie się w taki bardzo tajemniczy, bardzo słodki, taki, no właśnie, magiczny dziecięcy czas i świat. Na plaży. Ze słodką miską dobrych owoców. Tak. Tym razem moja miłość, Honey Blossom. On jest już z gatunku flora, czyli kwiatowy. I to jest, o jest, to są po prostu wiśnie, czereśnie, śliwki, odrobina cytrusów. No po prostu tu jest, w tym słoiku jest magia słodkich owoców z domieszką takiego, bym powiedziała, lekkiego, palonego bursztynu, nadpalonego drewna, ale tak tylko delikatnie. Cudnie, po prostu tutaj czuję się, jakbym była w jakimś słodkim sadzie albo gdzieś na jakiejś łące, gdzie rosną kwiaty z takim naprawdę pyłkiem kwiatowym, z takim nektarem. No po prostu to jest zapach słodkich, naprawdę słodkich owoców, na pewno letnich. W dzieciństwie bardzo często z moimi kuzynkami, z moimi kolegami, koleżankami z ulicy biegaliśmy do sąsiada, który miał ogromny sad z jabłoniami, z wiśniami, śliwkami i powiem Wam, że po trosze ten zapach przynosi mnie do tamtego czasu. Do czasu, gdzie beztrosko sobie biegaliśmy, beztrosko zrywaliśmy sobie śliwki, jabłka. To wszystko było takie słodkie, takie Ach, aż mi się po prostu zachciało. Ogromnie, ogromnie cieszę się z tego zapachu, że on powstał, że on jest w mojej kolekcji. To jest już któreś z kolei opakowanie, dlatego że historia tego zapachu jest taka, że to był chyba jeden z pięciu pierwszych zapachów, jakie kupiłam sobie, na jakie odkładałam, bo jak wiemy wszyscy, świece Yankee Candle są drogie. I z takim pietyzmem paliłam te świece, bo rzeczywiście ona jest intensywna, jest bardzo słodka, jak dla mnie bardzo słodka. I rzeczywiście wspomnienia, jakie przywołuje mi na myśl zapach tej świecy, są tak urocze, że bardzo chętnie kupiłabym każdemu z Was taki słój, po to, żebyście również mogli się przenieść w świat magii, dziecięcej beztroski i takiego biegania po sadzie. Kolejny zapach, również z gatunku Fresh, Turquoise Sky. I to już jest taki bardziej, bym powiedziała, męski, taki bardziej twardszy zapach. I tu zdecydowanie będziecie czuć zapachy morskie. Ale morskie, takie bym powiedziała, z luksusowego spa. Kiedy czuję ten zapach, nawet bym pokusiła się o zapach, o powiedzenie, że jest to zapach taki męski, kaszmirowy, twardszy. Jest po prostu przepiękny. Jak dla mnie, bo tutaj jest list w butelce, coś takiego można by sobie wyobrazić, że rzeczywiście to jest taka magia zamknięta, spisana na pergaminie, wciśnięta w słoik razem z tym powietrzem nadmorskim, z tą wilgocią, z tą całą jakąś taką otoczką morską. Ale to jest świeca bardzo ekskluzywna i bardzo taka, bym powiedziała, na mieszkania, które lubią otaczać się zdecydowanym, mocnym, męskim zapachem. Kolejna świeca właśnie z serii Fresh. Widzę, że tutaj większość jest Fresh. Egyptian Musk. O, i tutaj powiem Wam, tu czuję rzeczywiście kardamon, cynamon, czuję tutaj plastry miodu, tutaj czuję kaszmir, czuję takie marokańskie przyprawy, olej arganowy. To jest coś pięknego. Jak byliście w Egipcie albo byliście w Tunezji, mają tam takie malutkie lokalne sklepiki, w których sprzedają, odlewają perfumy.
I coś takiego rzeczywiście przywołuje mi na myśl. Ten zapach to jest właśnie taki mały sklepik lokalny. Jest to rzeczywiście zapach, bym powiedziała tutaj, ekskluzywnych wakacji. Ekskluzywnych wakacji w kurortach o najwyższym standardzie, gdzie wszędzie czuć takie marokańskie przyprawy, egipskie przyprawy, takie, ja co prawda w Maroku nie byłam, chciałabym kiedyś polecieć, ale to jest na mojej liście do zwiedzenia, do zobaczenia. Tutaj jest naprawdę... Ciężko mi jest Wam opisać ten zapach, jeżeli nie byliście właśnie w tych krajach takich południowych, arabskich, bo rzeczywiście jest to tak cudne odkrycie dla mnie, jeżeli chodzi o ten zapach, tak przepięknie oddające gdyby kulturę do zapachu, do przypraw. I rzeczywiście moim zdaniem jest to zapach, który przywołuje na myśl najlepsze perfumy, jakie są na bazie czy to piżma, czy drzewa sandałowego, kardamonu, coś niebywałego. Nie byłam na pustyni. Stwierdziłam, że to już przegięcie, bo skoro i tak jest gorąco w tym kurorcie, w którym byłam, no to po co mam sobie jeszcze, wiecie, takiej atrakcji dokładać, ale nie o tym. My mówimy dziś o świecy. O świecy, która jest przepiękna, która również jest takim szlachetnym zapachem perfumy. To nie jest mocny zapach, a przynajmniej nie jest aż tak mocny, jakbyśmy mogli sobie wyobrażać. Kolejny zapach, również z serii Fresh. Misty Mountain. Chyba tak się czyta. I tutaj jest dla mnie zagadka. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to niby jest jakaś mgła, ale powiem Wam, że tutaj czuję odrobinkę mięty, odrobinkę cytryny, odrobinkę takiego, jak możecie sobie wyobrazić, taki letni pierwszy deszczyk, jak spłukuje ten kurz, ten cały pył, który gdzieś tam w powietrzu się unosi. To mamy tutaj. Odrobinka, bym powiedziała, jeszcze takich olei, troszkę jakby olej anyżowy, troszkę jakby Olejek taki do ciała, do opalania, ale z taką domieszką takiego może shea, masła shea, coś takiego. To jest bardzo specyficzny, bardzo trudny do określenia zapach, ale to nie jest zapach absorbujący, to nie jest zapach, który będzie Was dusił, to nie jest zapach, który będzie mocno unosił się w pomieszczeniu, w którym będziecie go odpalać. No jak dla mnie on jest elegancki, ale nienachalny. I na koniec już ostatnia świeca. Eukaliptus. Wiecie, jak pachnie eukaliptus? To jest mocny, zielony, taki drzewny zapach, ale drzewny z takimi liśćmi. To jest po prostu czysty olej eukaliptusowy. Tak bym go określiła. Jeżeli nie znacie zapachu eukaliptusa, ciężko mi jest go Wam do czegoś przyrównać, dlatego że eukaliptus jest jedyny w swoim rodzaju. To jest zapach, który moim zdaniem jest najlepszą kwintesencją wszystkich takich ziołowych zapachów. A ten eukaliptus, on nie jest aż taki też intensywny po odpaleniu. On jest taki troszkę z taką zadziorą, ale bardziej w stronę subtelności. I jeżeli szukacie czegoś takiego roślinnego, czegoś takiego świeżego, bo on też jest z tej serii Fresh, to spróbujcie sobie. Spróbujcie może sobie te świece, ale w mniejszej wersji, albo w samplerze, albo wosku, jeżeli macie ochotę. To jest naprawdę piękny zapach. Tylko uważajcie, to nie jest zapach mocny. Jeżeli oczekujecie od niego, że po zapaleniu on wypełni całe wasze pomieszczenie swoimi olejami, no to możecie się rozczarować. Ale jeżeli oczekujecie subtelnej nuty z lekką zadziorą takiego prawdziwego eukaliptusa, to będziecie tą świecą bardzo pozytywnie i mile zaskoczeni. I tak, moi drodzy, dobrnęliśmy do końca. Ja zostałam z moją kaweczką. Mam nadzieję, że ta seria przybliżyła Was chociażby do mojej miłości.
Mam nadzieję, że ta seria w jakiś sposób zaciekawiła Was. Dajcie mi koniecznie znak w komentarzach, który z tych zapachów byście kupili, albo może któryś z nich już mieliście i Wam się sprawdził, bądź też nie. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Co w ogóle sądzicie na temat Yankee Candle? Ja wiem, że wiele osób mówi, że to już jest dawno <laughs> przereklamowany produkt. Ja tak nie uważam. Uważam, że co słój odkrywam na nowo miłość do Yankee Candle. Wprawdzie nie wszystkie świece są tak intensywne, jakbym sobie tego życzyła, ale uważam, że w każdym słoiku możemy odnaleźć cząstkę naszych wspomnień, naszych pragnień, cząstkę zapachów, które mogą nam dać chociażby odrobinkę radości i mogą nas przenieść w świat, za którym trochę może tęsknimy, albo do którego chcielibyśmy pojechać, albo się wybrać. Moi drodzy, dziękuję Wam pięknie za to, że byliście po raz kolejny ze mną. Mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu. Wprawdzie nie ma u mnie jeszcze serii otulona zapachem wiosna, ale niebawem takowy również się pojawi na moim kanale. I zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Dzięki piękne i do następnego. Ciao!
My eyes are set on you. We can go wherever. We can be whoever. You and me.